Witajcie po dłuższej przerwie. Wy generalnie nie macie przerwy w odcinkach zbytniej, bo chyba tylko raz mi się zdarzyła. Ale przerwa w nagrywaniu była dość spora, chyba dwutygodniowa. Musiałem sobie przycisnąć pewne tematy, tak żeby je pokończyć. A żeby to zrobić, no to musiałem zrezygnować z nagrywania, żeby ta robota po prostu szybko szła, bez tak zwanego zbędnego. Wracam do żywych. Dzisiaj poniedziałek. W międzyczasie przez te 2 tygodnie, no to wam jakoś tam szybciutko za chwilę streszczę, co było robione. No a dzisiaj rozpoczynamy jakby kolejny tydzień. Zostały mi 3 tygodnie do urlopu. Z jednej strony się cieszę, z drugiej strony nie do końca, ponieważ już wiem, że nie wszystko, co obiecałem, uda mi się ogarnąć. No ale no tak czasami jest. Nie jesteśmy w stanie wszystkiego przeskoczyć, nie jestem w stanie zrobić dwóch naraz. Nie da się zaparkować ich tak blisko, żebym prawą ręką kręcił jedno auto, a lewą drugie. Ale nic, postaram się ogarnąć jak najwięcej, żeby mi zostało tej pracy zaległej jak najmniej. Więc dzisiejszy dzień rozpoczynam od takiej znanej mi Lanci, którą kiedyś zbudowałem dla jednego klienta, też zmodyfikowałem bardziej, a teraz jest w innych rękach. Zakres pracy jest taki, że przegląd z grubsza całości, coś piszczy w tylnych hamulcach czasami, więc to jak zostanie czasu, to też ogarnę. Największym problemem jest to, że poluzowało się turbo. Tutaj brakuje nakrętki, no ale to jest jakby pikuś. Brakuje też nakrętki od spodu turbiny i wydmuchało uszczelkę, więc niestety turbo jest do wyjęcia. Żeby to zrobić, trzeba spuścić płyn chłodniczy, a jest teraz gorący, bo przyjechali Państwo z Łodzi. Powoli zacznę sobie to rozbierać, zacznę od wymiany oleju w silniku, bo też miałem to zrobić. Niech sobie stygnie furka, a jak tylko trochę będzie chociaż trochę chłodniejsza, to zacznę rozbieranie turbosprężarki i wyciąganie do wymiany tych, tam są dwie uszczelki pod adapterem i nad adapterem pod turbiną. Któraś z nich puściła. No prawdopodobnie dlatego, że akurat się albo puściła dlatego, że się rozkręciły te szpilki, albo następstwem puszczenia uszczelki są wykręcone szpilki, ponieważ uszczelka zrobiła się cieńsza. No nieważne, tak czy siak jest to do wymiany. Samo się nie zrobi, więc robię kawę i ogień. No i gotowe. Taki fuck up. A tyle roboty. 15 godzina. Jeszcze urwana szpilka, jeszcze to, jeszcze tamto. Ale nic, mogą odbierać Państwo. Auto jest gotowe do jazdy. Dobra, kolejny temat. Grande Punto, który robiłem na 250 koni na turbinie TD04. No to było już czas temu dość długi. Już nie pamiętam nawet. Coś tam się wydziało. Brak kompresji na drugim i trzecim cylindrze. Więc albo przeskoczył rozrząd, ścięło klina, albo druga opcja, przepaliło uszczelkę pomiędzy cylindrami. Więc rozbieram, żeby dostać się do blokady. Włożę blokadę i sprawdzę sobie ustawienie rozrządu.
No i tyle jest przestawiony rozrząd.
Ciekawe, czy po ustawieniu będzie kompresja.
No tu widzę, że rozrząd jest nowy. Nowa pompa, nowy napinacz, a rozrząd przeskoczył. Śruba dolna na wale była niedokręcona. Nawet się nie musiałem specjalnie zapierać, żeby ją odkręcić. Klin ścięty. Także nie ma co się łudzić, że zawory są całe. Głowica jest do zdjęcia. Zabieram się za rozbieranie. Więc tak, ten troszkę dostał, jest ślad. Ten dostał. Ten chyba wystaje. Ten wystaje, te dwa dostały. Ten się nie chowa. No, każdy po trochu. Także tak. No, poza tym jakoś od strasznych zniszczeń nie ma. Tłoki tylko przetarłem i są czyściutkie, więc przy składaniu jeszcze tylko obczyszczę płaszczyznę. Standardowo umyję trochę blok. Jutro sobie to rozgrzebię, wywiozę do szlifierza, niech robi. I wjeżdżam kolejnym, bo jeszcze 500 muszę rozebrać. To kończę dzisiejszą dniówkę. Nawet nie poszło tak źle pomimo komplikacji z Deltą. Jutro trochę tu ogarnę. Kolejny silnik do rozebrania. A dzisiaj kolejny dzień. Cóż to ja będę dzisiaj robił? Tego delikwenta muszę wypchnąć. Poskładać i wypchnąć. Trochę tych gratów z rozbiórki gdzieś sobie poukładać, umieścić, żeby mi nie przeszkadzały, bo muszę wjechać jeszcze na chwilę Audi. Znane i lubiane. Gdzieś tam się wąż przetarł, muszę to załatać. A potem wjeżdżam 500, której będę również ściągał głowicę, bo tam jest pobór oleju spory, więc muszę zrobić i głowicę, i wymienię pierścionki. Także zabieram się tutaj od razu za akcję, bo zostawiłem wczoraj trochę syf z uwagi na to, że późno skończyłem, więc sprzątam, wypycham tego i wjeżdżam kolejnym sprzęciwem. Można zaczynać kolejny temat. Dobra, Audi mam uzdrowione, odpowietrza się układ chłodzenia. Wjechałem teraz tą 500. Tutaj jest największy problemem jest spożycie oleju. Na rozgrzanym silniku podczas ruszania ze świateł i tak dalej jest siwo z tyłu niebiesko, więc najprawdopodobniej głowica, no ale klient sobie zażyczył przejrzeć cały silnik, więc wymienię też pierścionki. Hamulce już moje dostał z Abarta, zostały założone. Dystanse mam z FMIC, z 15 naprzód, bo tylne miałem, znaczy tylne jakieś zorganizowałem, zostały mi tylko przednie, więc za chwilkę je też założę. Zawieszenie, zobaczymy jak będzie z finansami po zrobieniu silnika, co zastanę w ogóle w silniku. Chłodnica oleju, reflektory to są tam jakieś późniejsze tematy, hydrografika również, wydech też. Wkładka do zamka, bo nie ma wcale, siatki w zderzak. Kiedyś jak był poprzednio, to zaprojektowałem i wyciąłem sobie, ale nie zdążyliśmy ich dokończyć, więc pojechał bez.
Więc teraz czas nadszedł, żeby to dokończyć. Mam tutaj siateczki przygotowane, tylko trzeba je dopasować te wąsy, które tam się przykręca w miejsce lamp, no i pomalować je na czarno. O, zawieszenie jest dwa razy wpisane, nawet fotele. Przymierzyłem ten swój fotel z Abarta, z Punto, ale są zupełnie inne szyny i nie podejdzie bez rzeźby, więc to też na koniec zostawiam. Czyli teraz na tą chwilę najważniejsze są silnik, dystanse, no bo już są, wkładka zamka, siatki w zderzak, to robię w pierwszej kolejności. Podliczam i zobaczymy, jak będzie budżet pozwalał, to klient sobie zdecyduje, czy robimy coś dalej, czy nie robimy. Także zabieram się za spuszczanie oleju, płynu i rozbieranie góry. Trochę sobie go rozgrzebałem, ale znalazłem coś ciekawego.
Pierwsza fajna rzecz. Turbo tylko leży na kolektorze, wszystko się rozkręciło. Druga rzecz, źle było podłączone sterowanie gruszką, czyli nie miał doładowania. Ale trzecia rzecz jest najfajniejsza. Zobaczcie, jak się smażyło. Pasek sobie wytarł miejsce. Prawdopodobnie od tego, że nie przykręcone było turbo i waliło tu ogniem żywym. No i jeszcze jedna rzecz na koniec. Ale to już jest wisienka. Turbo było przymocowane tylko dlatego, że przykręcone było na dole downpipe. Teraz jak go odkręciłem,
no i skręcę dalej.
No jest trochę strat. Wiązka ledwo zipie. Będzie trzeba ją przelutować na tym odcinku.
Dobra, ściągam głowiczkę. Rozgrzebałem silnik.
Widać po tłokach, że trochę oleju smażyły.
Głowicę jadę teraz zawieźć do naprawy, regeneracji. Zrobię sobie tutaj trochę porządku i wyciągam tłoki. Jutro zrobiłbym honowanie, dopasuję nowe pierścienie, włożę tłoki na miejsce i będę miał dół gotowy, będę czekał tylko na głowicę. To cisnę do Autoszlif Modestowicz, żeby zostawić drugą głowicę. Tłoki wyjęte. No faktycznie mają już dość te pierścionki. Tutaj na przykład stoi pierścień olejowy całkowicie, tutaj nie da się go wcisnąć, czyli zamulił się. No widać zresztą, jak to wygląda. Także daję je sobie na noc do moczenia. Trochę puszczą. Jutro sobie przehonuję tuleje, dobiorę, doszlifuję pierścienie, poustawiam zamki, zmontuję, zamontuję miskę i będę miał od spodu gotowy. Czekam tylko na głowicę, bo powinna być za jakiś tydzień. No i dzisiaj już środa. Wczoraj zostawiłem temat na takim etapie, czyli wyciągnąłem sobie tłoki, moczą się w rozpuszczalniku w chemii. Dzisiaj sobie skoczę po pierścienie, bo sklep czynny od 9, więc zdążę sobie te tłoki przygotować, wyczyścić, zanim otworzą. No i będę chciał sobie przehonować tuleje i poskładać cały dół. Taki jest plan na dziś. Do skończenia mam tam jeszcze do testu Alfę Giuliettę, 500 amerykańską i moją Lancię, która ostatnio poddała się.
Zgasła, nie chciała odpalić, po czym po zlawetowaniu odpaliła i działa normalnie, no ale nie słyszałem wtedy pompy paliwa, więc podejrzewam, że po prostu ona się zacina. Auto ma już swój wiek, więc no jest to możliwe. Będę musiał to sobie dzisiaj ogarnąć jeszcze, czyli wymienić wkład. I jak już to wszystko zrobię, to wtedy pochylę się tutaj nad elektryką. Taki mam plan. No ale zobaczymy, jak mi to wszystko pójdzie, bo niekoniecznie musi iść gładko. Także zaczynam od mycia tłoków, a potem skoczę po pierścionki. Jeszcze tu na szybko wpadła robótka. Wyłączenie drugiej sondy w Mercedesie CLA. Także odczytuję zawartość. Zobaczymy, co da się zrobić. Pierścionki sobie przywiozłem, mogę zacząć go składać.
Troszeczkę te tuleje przehonowałem honownicą ręczną, więc rysy są odnowione. Tak więc mogę sobie
montować tłoki. Jeden mam tu już przygotowany. Przerwy na pierścieniach ustawione, więc mogę pierwszego sobie montować. Wczoraj musiałem się szybko zawijać, więc tutaj za wiele nie nagrałem już potem. Generalnie pierścionki zostały wymienione, zamki poustawione, doszlifowane, pierścienie wymienione, miska wklejona, więc teraz tylko czekam na głowicę i będę mógł składać dalej. A dzisiaj chcę pochylić się nad elektryką tutaj, czyli zacznę przepinanie wtyczki nadwoziowej. No zobaczymy, jak to pójdzie. Coś tam odpaliło. Kilka godzin lutowania, grzebania w schemacie jednym, drugim, trzecim, czwartym. Rozpiskę sobie już nawet zrobiłem. Jest jeszcze jeden schemat i fura żyje. Nie chodzi może jakoś super gładko, bo jeszcze jest niepodłączona sonda, jedna i druga. Nie jest podłączony pedał hamulca, tu jest taki czujnik przy serwie. Nie jest podłączona klima, dlatego dużo błędów ma. Ale chcę go już zagrzać, żeby się wiatrak włączył. No, błędów ma sporo. Czujnik ciśnienia, dźwignia zmiany biegów, a to ten nie jest podłączony faktycznie. Overboost nie jest, grzałka, grzałka, to też nie jest. Jeszcze tego nie czaję, to muszę nad tym posiedzieć. Ale ogólnie jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, że odpalił prawie od strzała. Na początku coś mi nie stykało, myślałem, że jest zablokowany sterownik, ale gdzieś tam coś zapiąłem wtyczkę drugi raz i pompka się włączyła. Jak już pompka się włączyła, to już wiedziałem, że zapali. Licznik też sobie zaosiowałem, na razie ten. Na razie ten licznik, ponieważ klient sobie kupił licznik z Evos, Abarta. Będę go później montował. Przekodowałem sobie też przycisk wspomagania, który jest teraz sportem, ale jego i tak będę zmieniał cały tunel, ponieważ tutaj też sobie kupił klient od Abarta z tym przełączniczkiem tutaj. Także będę chciał to potem przerobić jeszcze. No niech się wiatrak włączy i będę spokojny.
Wiatrak się włączył, więc wszystko w normie. Pierwszy bieg. Temperatury zbija. O, już się nawet wyłączył. Elegancko. Mogę pracować dalej.
Dziś mamy piąteczek, koniec tygodnia. Wczoraj trochę mi się coś tam udało pogonić w tym Punciaku po swapie. Włączyłem elektrykę, czyli wtyczkę nadwoziową i udało mi się nawet ten samochód odpalić, zagrzać, także jest spoko całkiem. Zostało mi tam powiedzmy jeszcze z jedna dnióweczka przy kabelkach, bo nie ma wiązek do sond lambda, do jakichś tam zaworu turbosprężarki, no wiadomo, takich rzeczy, które są w części nadwoziowej, w związku z czym nie ma ich w wersji 1.2 ośmiozaworowej, prawda? Więc muszę to wszystko podorabiać, wymienić licznik, no i klient sobie życzył jeszcze zamontować tunel z tym przełącznikiem Sport. No tego jeszcze nie robiłem i schematu nie mam, muszę poszukać. Myślę, że to jest do zrobienia, tylko kwestia znalezienia schematu. No i wtyczki do tego przełącznika, bo wtyczki nie ma, niestety jest taka dość dziwaczna i nie mam takiej nigdzie. Nie mogę znaleźć w warsztacie, więc tego mi brakuje. No, poza tym całkiem fajnie, bo odpalił i nawet spoko to wszystko działa. Więc zobaczymy jak dalej. Myślę, że jutro. No, miałem robić przy swoim aucie, ale oczywiście chyba tego zaniecham i posiedzę przy tych kabelkach, żeby to już podrobić i może przed urlopem uda się to auto oddać. A dzisiaj jadę na warsztat i będę spawał tłumiki środkowe w Camaro. Kiedyś takie tłumiki zamówiłem z MG Motorsport. Dzisiaj klient ma przyjechać, muszę mu wyciąć stare i wstawić te MG-kowe. Taki jest dziś plan. Więc jadę, bo klient pewnie już czeka. Koniec tygodnia, sobota. Wczoraj cały dzień zaszło mi przy tym Camaro. Klient czekał, więc tak za bardzo nie było czasu na nagrywki, jakieś pierdoły, bo cały czas robiłem. Czekam w tej chwili na Alpamito. Mam tam do wymiany olej w silniku. Później wjadę jeszcze jednym autem na chwilkę, też na olej. No i resztę dnia, czy też dniówki bardziej, bo dzisiaj sobota, więc dniówka krótsza, poświęcę na dokończenie tutaj tej części wiązki, która obejmuje sondy lambda. Muszę sobie to wszystko tutaj wyjąć i przepuścić ją tam, po wiązce, tam, tam, tam i wyjść tutaj, przy wtyczce wyjść. Także taki mam plan na dziś. Zobaczymy, ile się uda z tego ogarnąć. Póki nie ma mito, to może zabiorę się za demontaż tego akumulatora i tutaj przygotowanie sobie miejsca pod tą wiązkę.
Tym razem wlejemy selenię. Dobra, mi to mam sobie ogarnięte. Ten drugi wóz tak samo, więc mogę wrócić do kabelków. Już tam sobie wpuściłem wiązkę na dół. Sondy są podłączone, jestem tutaj z przewodami, także doizoluję, muszę dostać się tutaj do serwa. Tam jeszcze wpiąć dwa przewody do czujnika przy serwie i dopiero całą taką wiązką tu wrócić do sterownika. Kończę dniówę, po 14 już. Podłączyłem sondy, ten czujnik od serwa. Zostało mi podłączyć czujnik ciśnienia klimatyzacji i zawór EBC do turbosprężarki. Także to my pod maską i wymiana licznika w zasadzie. I byłby z grubsza gotowy ten samochód do testów, więc chyba jeszcze poświęcę poniedziałek, chociaż już mam inne auto umówione, które już zresztą tu przyjechało, ale chyba jeszcze poświęcę mu ten jeden dzień, żeby po prostu to pogonić, skończyć do testów, oddać na klima, nabicie klimy i zobaczymy, co dalej. A w międzyczasie przyjechał do mnie taki fajny Abarcik w nietypowym kolorze dosyć, bo to nie jest czerwony, bo tak widzę na ekranie telefonu, że on taki bardziej czerwony. To jest pomarańczowy, taki ceglasty. To jest Abarth 695 ze skrzynią MTA. Będę tutaj montował turbosprężarkę GT17 z pełnym osprzętem, wiadomo, to co potrzeba, oraz szperę do skrzyni biegów. Dodatkowo jeszcze klient zażyczył sobie obrotomierz analogowy. Nad tym się muszę pochylić, bo szczerze powiedziawszy nigdy jeszcze nie robiłem, więc no muszę pomyśleć nad tym, jak to ogarnąć i w którym miejscu go zamontować ewentualnie. Aha, i jeszcze z dodatkowych takich gadżetów będę też montował sterowanie klapą na guzik, tak żeby się nie zamykała, nie otwierała sama, tylko żeby była na sztywno włączona, wyłączona. Więc to chyba od wtorku, bo w poniedziałek rano jeszcze będę montował Big Breaka w jednym Abarcie 595. No i nad tym się chyba jeszcze pochylę ten jeden dzień. Kończę dzisiaj tą sobotę i ogólnie cały tydzień. I do zobaczenia w przyszłym tygodniu.